W tym zadaniu mamy Kamila, który chce pomalować podłogę w altanie. No to narysowałam taki przybliżony, schematyczny rysunek tej podłogi i my wiemy, że jedna puszka lakieru, to sobie zapiszmy, mamy jedną puszkę lakieru, że ta puszka wystarczy na pomalowanie 6 metrów kwadratowych, a to będą 3/8 całej podłogi. No i w podpunkcie A chcemy wiedzieć, jaką powierzchnię będzie miała cała podłoga w altanie. Czyli co musimy zrobić? No, ja na początek, może żebyście to lepiej widzieli, podzieliłam sobie tą podłogę na 8 równych części, no bo dzięki temu spokojnie te 3/8 podłogi sobie zaznaczymy, no bo 3/8 to będą 3 części z 8, czyli to jest pierwsza, druga i trzecia część. I my wiemy, że te 3/8 stanowią 6 metrów, że 6 metrów kwadratowych stanowi 3/8 podłogi, czyli możemy tutaj sobie zapisać, że tu mamy 6 metrów kwadratowych. Natomiast jak wyznaczyć sobie całą podłogę? Otóż najwygodniej byłoby chyba wyznaczyć, ile metrów kwadratowych ma taki jeden kawałek i wówczas, jeżeli ten jeden kawałek pomnożymy przez 8, to zobaczcie, że otrzymamy wtedy całą podłogę w pokoju Kamila. No to możemy tak zrobić. Czyli skoro wiemy, że 3 kawałki to jest 6 metrów kwadratowych, to oczywiście jeżeli podzielimy sobie przez 3, to wtedy okaże się, że jeden kawałek, czyli jeden ten fragment, to 2 metry kwadratowe. Tych kawałków mamy 8, czyli jeżeli 2 metry kwadratowe pomnożymy sobie przez 8, to okaże się, że cała podłoga w altanie ma 16 metrów kwadratowych, no i to będzie odpowiedź do podpunktu A. Jeżeli chodzi o podpunkt B, no to nas pytają, ile trzeba kupić puszek lakieru, żeby całą tą podłogę polakierować. Czyli my wiemy, że jedna puszka wystarczy na 6 metrów kwadratowych. No to mamy mieć do pomalowania całą podłogę, czyli 16 metrów kwadratowych. No dobra, czyli mamy pierwszą puszkę, czyli pomalujemy 6 metrów kwadratowych. No to oczywiście za mało. Bierzemy drugą puszkę, no też jeszcze mało, bo pomalujemy tylko 12. Plus 6 metrów kwadratowych i jak kupimy 3 puszki, to pomalujemy łącznie 18 metrów kwadratowych. I to już nam wystarczy, bo my mamy do pomalowania tylko 16. Oczywiście jakaś resztka tego lakieru zostanie, natomiast no nie możemy kupić dwóch puszek, bo wtedy nam zabraknie, czyli to oznacza, że 3 puszki musi kupić Kamil.
No i jeszcze mamy podpunkt C, czyli w tym podpunkcie chcemy wiedzieć, ile Kamil zapłaci za lakier, skoro wiemy, że jedna puszka kosztuje 18 zł i 50 groszy. No to znaczy, że za pierwszą puszkę zapłaci 18,50, za drugą puszkę zapłaci dokładnie taką samą kwotę i za trzecią też zapłaci 18,50. Ale oczywiście szybciej policzymy to w ten sposób, że cenę jednej puszki należy pomnożyć sobie przez 3. No i to teraz zróbmy, czyli mamy 18,5 razy 3. 3 razy 5 to 15, 3 razy 8 24 plus 1 25, 3 razy 1 to 3 plus 2 5, czyli to oznacza, że Kamil zapłaci 55 zł i 50 groszy za wszystkie puszki lakieru.